Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Myślę, że mój anioł stróż, który na pewno jest teraz przy mnie, także Was pozdrawia. Kochani, dzisiaj wspominamy naszych aniołów stróżów. Aniołowie stróżowie, niezwykłe istoty, istoty duchowe, istoty potężniejsze niż człowiek, istoty rozumne, obdarzone wolną wolą, posłuszne Bogu, spełniające Jego rozkazy. One są wokół nas. To jest prawda naszej wiary. W Katechizmie Kościoła katolickiego czytamy, jest to punkt 328. Istnienie istot duchowych, niecielesnych, które Pismo Święte nazywa ogólnie aniołami, jest prawdą wiary. Kochani, w Piśmie Świętym wielokrotnie spotykamy się z aniołami. Istnienie aniołów potwierdzają także ojcowie Kościoła. Wielu świętych miało kontakt z aniołami. Ale także my w naszym życiu pewnie niejednokrotnie doświadczyliśmy ich pomocy. Wystarczy, że tylko trochę otworzymy nasze serca na obecność aniołów i będziemy mogli je dostrzec oczami wiary, moi drodzy, i będziemy mogli doświadczyć ich szczególnego towarzyszenia. Kochani, każdy człowiek otrzymał od Boga niezwykły prezent. Otrzymał anioła stróża. Kimże jest ten anioł stróż? Święty Augustyn mówi tak: anioł oznacza funkcję, nie naturę. Pytasz, jak nazywa się ta natura? Duch. Pytasz o funkcję? Anioł. Przez to, czym jest, jest duchem, a przez to, co wypełnia, jest aniołem. W całym swoim bycie aniołowie są sługami i wysłannikami Boga, ponieważ zawsze kontemplują oblicze Ojca, który jest w niebie. Są wykonawcami Jego rozkazów, by słuchać głosu Jego słowa. Kochani, z greckiego anioł to jest angelos i oznacza posłaniec, wysłannik. A więc ci aniołowie stróżowie, którzy nam towarzyszą, są wysłannikami samego Boga, są bytami nieśmiertelnymi, są stworzeniami osobowymi, posiadają rozum i wolę, ale przewyższają nas, jeżeli chodzi o moc, o zdolności swoje. One są potężniejszymi bytami niż my, ludzie. I każdy z nas ma takiego anioła stróża. Wyobraźcie sobie, że mamy przy sobie kogoś takiego potężnego, kto jest tak naprawdę do dyspozycji każdego z nas. Każdy ma tego anioła stróża. Od momentu pojawienia się na tym świecie do momentu śmierci, kochani. Jesteśmy nimi obdarowani.
Święty ojciec Pio, który miał taki szczególny kontakt z aniołami, pisał: jakże wielką pociechą jest posiadanie ducha, który od łona matki nie opuszcza nas ani na moment. Kochani, mamy tych aniołów stróżów, więc spróbujmy dzisiaj otworzyć się na ich obecność. Ja jestem Panu Bogu niezwykle wdzięczna za ten właśnie dzień, za to wspomnienie, bo takie momenty pozwalają sobie na nowo uświadomić, jak bardzo jesteśmy obdarowani przez Boga. Posłuchajmy, moi drodzy, dzisiejszego czytania z Księgi Wyjścia i wejdźmy w ten temat aniołów. Tak mówi Pan: oto ja posyłam anioła przed tobą, aby cię strzegł w czasie twojej drogi i doprowadził cię do miejsca, które ci wyznaczyłem. Szanuj go i bądź uważny na jego słowa. Nie sprzeciwiaj się mu w niczym, gdyż nie przebaczy waszych przewinień, bo imię moje jest w nim. Jeśli będziesz wiernie słuchał jego głosu i wykonywał to wszystko, co ci polecam, będę nieprzyjacielem twoich nieprzyjaciół i będę odnosił się wrogo do odnoszących się tak do ciebie. Mój anioł poprzedzi cię i zaprowadzi do Amoryty, Chetyty, Peryzyty, Kananejczyka, Chiwwity, Jebuzyty i ja ich wygładzę. Kochani, niezwykłe jest to pierwsze czytanie. Pan Bóg kieruje swoje słowa do Mojżesza, a przez to do całej społeczności Izraelitów, obiecując im, że posyła przed nimi anioła swego, który będzie strzegł ich na tej drodze, którą mają do pokonania, na tej drodze do ziemi obiecanej. Kochani, te słowa są skierowane także do każdego z nas. Każdy z nas, przychodząc na ten świat, ma do przebycia jakąś drogę. I mamy taką obietnicę, że na tej drodze będzie nam towarzyszył anioł, że ten anioł będzie nam umożliwiał przejście tej drogi, że ten anioł pomoże nam dojść do celu. On jest nam dany jako taka pomoc z nieba, moi drodzy. I to nie jest ktoś byle jaki, to jest mocarz, to jest ktoś, kto posiada w sobie niezwykłą potęgę, kto został obdarowany tą potęgą przez samego Boga. I to jest ktoś, moi drodzy, w kim imię Boże jest obecne. Aniołowie to są istoty, które nieustannie stoją przed Bogiem i wpatrują się w Boga, mają bezpośredni dostęp do Boga. I my mamy możliwość życia w obecności tych istot, które nieustannie wpatrują się w oblicze Boga. Kochani, to jest coś niesamowitego, wiecie? To jest coś, co powinno nas tak uskrzydlić a propos aniołów, powinno nam dodać takich sił i powinno umocnić naszą nadzieję, że naprawdę jesteśmy w dobrych rękach, że jeżeli oddamy się pod opiekę tych naszych aniołów, to oni pomogą nam dotrzeć do samego Boga, pomogą nam osiągnąć zbawienie. Kochani, ja wczoraj po przeczytaniu już tych słów Pisma Świętego modliłam się wieczorem. I wiecie, modliłam się także za was. Wielu z was stawiałam sobie jakoś tak przed oczami, wymieniałam wasze imiona, jakieś problemy, z którymi się zmagacie. I nagle w pewnym momencie uświadomiłam sobie, że każdy człowiek, którego Pan Bóg postawił na mojej drodze, jest ogromnym bogactwem. Zobaczyłam tych ludzi, którzy mnie otaczają, zobaczyłam także was. I pomyślałam sobie, Boże, jak ja wiele od Ciebie otrzymuję. I wyobraziłam sobie też, moi drodzy, aniołów. To, że oni są tutaj ze mną, to, że oni się modlą razem ze mną. Nagle, moi drodzy, no poczułam jakieś takie niezwykłe uniesienie. Nagle, moi drodzy, uświadomiłam sobie po raz kolejny, że Bóg jest naprawdę taki wielki, że Bóg mnie kocha, że ja jestem w Jego rękach, że jestem zanurzona cały czas w tej Jego opiece i że On mi posyła, no właśnie, i ludzi, i anioły, po to, żebym ja mogła ciągle iść do przodu, żebym mogła zmierzać do Niego. Niesamowite to było doświadczenie, naprawdę niesamowite, kochani. Ale w pewnym momencie stało się coś takiego, co mi przerwało te chwile takie wzlotów, powiedzmy. Wszedł do pokoju Paweł z taką nieciekawą wiadomością, moi drodzy. Ja nagle poczułam, że to, co ja przeżywałam przed chwilą, tak jakby pryska. Tak jak bańka mydlana, wiecie, nagle znika, to poczułam, że Paweł mi zabrał ten taki moment, w którym było mi tak dobrze. Byłam przez chwilę taka nawet trochę zdenerwowana, taki moment jakiś taki, przeszło przeze mnie jakieś takie, wiecie, zdenerwowanie. Ale wyszłam z tego pokoju i poszłam z nim porozmawiać. I kiedy z nim rozmawiałam, to wiecie, przyszło takie zrozumienie do mnie, że przecież ja jestem teraz też zanurzona w tym samym świecie, którego mogłam doświadczyć w czasie modlitwy. Tu się nic nie zmieniło. Zmieniły się tylko jakieś warunki zewnętrzne, zmieniły się moje emocje, ale ja jestem nadal zanurzona w tym świecie. I moi drodzy, to jest chyba najważniejsze, żeby wiedzieć, żeby pamiętać o tym nieustannie, że ten świat duchowy, ten świat tych pięknych aniołów ta rzeczywistość nieskończona, ona jest cały czas, że nasza codzienność jest zanurzona w tej właśnie nieskończoności. I aniołowie są nam dani jako pomocnicy po to, abyśmy mogli w naszej codzienności żyć i abyśmy mogli w naszej codzienności zwyciężać i abyśmy mogli kochać w naszej codzienności. Chwile uniesień są piękne i są potrzebne, bo one też naszego ducha jakoś tak sycą. Ale moi drodzy, większość czasu spędzamy w takiej zwyczajnej codzienności. I w tej właśnie codzienności towarzyszą nam aniołowie. I wiecie, święty ojciec Pio jeszcze coś takiego pisał. Po Bogu i Matce Bożej anioł stróż jest dla mnie najbliższym przyjacielem na ziemi. Anioł stróż może być przyjacielem każdego z nas. W moim życiu staram się zawsze pamiętać o moim aniele stróżu, ale wiecie, czasem są takie momenty, że jakby słabiej z nim współpracuję, a czasem tak jakby bardziej się otwieram na jego obecność i dlatego bardzo się cieszę, że jest dzisiaj to wspomnienie, bo to mi pozwala tak na nowo powrócić do tego mojego anioła stróża, na nowo się otworzyć na tą jego obecność, bo przecież on może pomagać mi, może pomagać każdemu z nas właśnie w tych zwykłych, takich można powiedzieć szarych chwilach naszego życia. Anioł stróż daje nam pewne natchnienia, anioł stróż podsuwa nam pewne myśli. Czasem coś nam się w życiu nie udaje i to też jest jakaś informacja od anioła stróża. Ciągle czegoś próbujemy i ciągle coś nam nie wychodzi, tak jakby ktoś nam przeszkadzał. Może anioł stróż też chce w ten sposób pokazać, że to nie jest dobra droga. Anioł stróż przychodzi też we śnie czasami, są jakieś powtarzające się sny i my jakby czujemy podświadomie, że to nie jest zwykły sen. Kochani, także no, anioł stróż działa na różne sposoby, ale są i ludzie, którzy doświadczyli jego takiej bezpośredniej interwencji, gdzie spotkali na przykład kogoś, jakąś osobę w bieli. Bardzo często opisują, że jest to osoba w bieli, że jest to osoba jakaś piękna, która no, wyratowała ich z jakichś tarapatów. Są takie świadectwa. My nawet w naszym kościele mamy takie pismo Anioł i tam są opisane właśnie bardzo konkretne historie ludzi, w których oni doświadczyli takiej bezpośredniej interwencji anioła stróża. Ja wam powiem, że moja mama kiedyś zachęciła mnie do takiej współpracy z aniołem stróżem, która polega na Takim proszeniu go o to, żeby porozumiał się z aniołem stróżem jakiejś drugiej osoby, z którą ja mam rozmawiać. I ja bardzo często, kiedy idę na jakieś spotkanie, kiedy idę na jakąś rozmowę, szczególnie z osobą, z którą ta rozmowa może mieć jakiś trudniejszy przebieg, czy też z osobą, wobec której mam jakiś taki dystans, to wtedy proszę mojego anioła stróża, żeby po prostu pogadał z aniołem stróżem tej osoby i żeby przygotował mi taki dobry grunt do tej rozmowy. Kochani, nigdy się nie rozczarowałam. Naprawdę zawsze, kiedy go prosiłam o pomoc, zawsze mi pomagał. I to jest taka moja praktyka, którą wykonuję regularnie. I też czasami, wiecie, proszę anioła stróża, żeby przekazał jakąś wiadomość osobie, która na przykład jest gdzieś daleko, która mnie nie widzi. Czasem chcę zwrócić uwagę drugiej osoby na siebie, chcę jej coś przekazać z jakiejś odległości i nie mogę, ta osoba się na mnie nie patrzy, więc ja proszę anioła stróża. Aniele stróżu, poproś anioła stróża tej osoby, żeby ona na mnie popatrzyła, bo ja chcę jej coś powiedzieć. Kiedyś była taka śmieszna sytuacja. Paweł zapomniał czegoś zabrać z domu, co było mu potrzebne do szkoły. No i ja mu tą rzecz chciałam przynieść. Ale byłam z małą Faustynką i nie chciało mi się wchodzić do środka tej szkoły. Faustynka chyba spała wtedy w wózku. I wiecie, podeszłam pod okna tej klasy Pawła, one wychodziły akurat na ulicę. I tak prosiłam anioła stróża, żeby Pawła szarpnął, żeby Paweł spojrzał w okno, żeby podszedł do tego okna, żeby coś się takiego wydarzyło, żeby on mnie zobaczył, że ja tam jestem na dole. Dzieci się kręciły przy tym oknie, widziałam różne osoby, ale nie widziałam Pawła. I tak jakby ten anioł stróż nie mógł się przebić. I wiecie, nagle taki kolega Nils stanął przy oknie, zobaczył mnie, po czym zawołał Pawła, mówiąc, że mama twoja stoi na dworze. Więc anioł stróż taką trochę krętą drogą dotarł do mojego syna. To są takie historie, które niektórym ludziom mogą się wydawać śmieszne, mogą się wydawać jakimś zbiegiem okoliczności, ale dla mnie są one potwierdzeniem na to, że anioł stróż naprawdę jest przy mnie cały czas i że chce mi pomagać przede wszystkim w tym, abym doszła do zbawienia, abym doszła do oglądania Boga twarzą w twarz, ale także chce mi pomagać w takich codziennych sprawach. Jest po prostu takim przyjacielem, który chce mi towarzyszyć w mojej takiej zwykłej, szarej codzienności. Kochani, w Piśmie Świętym aniołowie są bardzo często wspominani. Przypomnijcie sobie, że Bram raju strzegli aniołowie. To anioł powstrzymał rękę Abrahama przed zabiciem Izaaka. To aniołowie wspinali się i schodzili na dół po drabinie we śnie Jakuba. To anioł uratował młodzieńców, którzy byli wrzuceni do pieca ognistego na rozkaz króla, zdaje się Nabuchodonozora, króla babilońskiego. Pamiętacie pewnie tą historię o Szadraku, Meszaku i Abednego. Daniel został uratowany przez anioła z jaskini lwów. No mnóstwo jest tych przykładów interwencji aniołów, ale zobaczcie w Nowym Testamencie także aniołowie, jak często się pojawiają. No, anioł Gabriel, który zwiastuje Maryi, że stanie się matką Zbawiciela, ale przecież anioł także wzywa Józefa z Egiptu, aby powrócił już do swego domu wraz z Maryją i małym Jezusem. Aniołowie usługują Jezusowi na pustyni po kuszeniu diabła. Anioł Pański oznajmia także pasterzom tą nowinę o narodzeniu się Mesjasza. W takich słowach: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. I później jest dalej napisane, że do anioła przyłączyło się mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Kochani, aniołowie są. Aniołowie są. Ale moi drodzy, no to jest świat duchowy i ten świat duchowy no zawsze domaga się naszej wiary, naszej otwartości, aby w niego wejść, aby korzystać z tych dobrodziejstw, które Bóg dla nas przygotował, no to musimy pielęgnować naszą wiarę. Musimy się otwierać na Ducha Świętego. Kochani, no dobrze byłoby, żebyśmy się stali jak dzieci, które nie mają wątpliwości, że aniołowie istnieją. Kiedy się dziecku powie o aniele stróżu, to dziecko nie ma wątpliwości. Dziecko raczej pyta, jak ten anioł wygląda, gdzie przebywa. O dzisiaj Faustynce na przykład przy śniadaniu przypomniałam o jej aniele stróżu i Faustynka zapytała mnie, a gdzie on teraz jest, a gdzie on teraz siedzi. Więc ona nie pyta, mamo, jak to możliwe, że jest anioł, tylko bardziej pyta o jakieś takie konkrety, o szczegóły dotyczące właśnie anioła. Więc myślę, moi drodzy, że warto wczytać się w dzisiejszą Ewangelię i wziąć ją sobie do serca, bo w tej Ewangelii Jezus zachęca nas, abyśmy się stali jak dzieci. Posłuchajcie, moi drodzy, słów Ewangelii według świętego Mateusza.
W tym czasie uczniowie przystąpili do Jezusa z zapytaniem, kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. I kto by przyjął jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych. Albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Kochani, być jak dziecko, być taką osobą otwartą na to, co przynosi Bóg, być taką osobą chłonącą to wszystko, co daje Bóg, przyjmującą te dobra, bez kombinowania, bez takiego powątpiewania. Po prostu Bóg mi daje tyle, to ja to przyjmuję. Z wdzięcznością cieszę się tym, tak jak dziecko, które dostaje prezent, ono się cieszy tym prezentem, tak? Bądźmy jak dzieci, bo do takich osób należy Królestwo Niebieskie. Przyjmujmy te dzieci do naszych serc, można powiedzieć. Prośmy o to, aby te nasze serca były takimi sercami dziecięcymi, takimi sercami pełnymi wiary, ufności, otwartości, sercami, które nie kombinują, które nie są sercami podstępnymi. Warto jeszcze zapamiętać tą przestrogę, która jest na koniec. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Ważne jest, abyśmy się wystrzegali pogardy względem drugiego człowieka. Moi drodzy, dzisiaj usłyszałam słowa, zdaje się, świętego Augustyna, że grzech to jest miłość własna posunięta do pogardy Boga i drugiego człowieka. To jest ta niewłaściwa miłość siebie, to stawianie siebie na pierwszym miejscu, to traktowanie siebie jako Boga, jako kogoś, kto ma jakieś takie, wiecie, klucze poznania serc i dusz ludzkich. I może jednych odrzucać, jednych przyjmować. Aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego. Nasi aniołowie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca w niebie, ale także aniołowie innych osób wpatrują się w oblicze Ojca w niebie i pamiętajmy o tym. I wystrzegajmy się pogardy względem drugiego człowieka. Nie czyńmy rozdźwięków między ludźmi, nie kategoryzujmy ludzi, nie dzielmy ich na lepszych i gorszych.
Bo tego nam nie wolno robić, bo anioł każdego człowieka wpatruje się w oblicze Boga w niebie. I każdy człowiek jest cenny w oczach Boga. I człowiek zasługuje na szacunek dlatego, że jest człowiekiem, a nie dlatego, że coś umie, że coś znaczy, że posiadł jakąś umiejętność, że ma jakieś pochodzenie. Nie dlatego. Kochani, myślę, że na tym możemy zakończyć to nasze spotkanie. Dzień, który dał nam Pan, jest dniem szczególnym. Wspominamy w nim aniołów stróżów. Wspominamy w nim te szczególne istoty duchowe, które dał nam Bóg, aby nam pomogły dojść do nieba. I postarajmy się z nimi współpracować i bądźmy wdzięczni Bogu za te ogromne dary, których nam udziela. Niech nasze serca płoną wdzięcznością, bo my mamy naprawdę, moi drodzy, wszystko. My mamy wszystko, aby wieść życie dobre, życie pełne miłości, życie, które zmierza w najlepszym kierunku. Kochani, podzielę się z Wami jeszcze moim dzisiejszym wierszem i zabieram stąd mojego anioła stróża. Otoczona opieką. Zamykam oczy, bo wtedy jakoś mi łatwiej z Tobą, Boże, spotkać się. Łatwiej dotknąć Twojej miłości, dostrzec bogactwo, którym obsypujesz mnie. O tak, teraz wyraźnie widzę zdrój spływających z nieba łask. Widzę tak wielu dobrych ludzi, słyszę pokrzepiające słowa, czuję pocieszenia smak. Widzę anioły, przeczyste duchy, a wśród nich opiekuna, który przy mnie nieustannie trwa. I nie mogę się temu nadziwić. I nie wiem, jak mam Ci dziękować za to, że w Tobie wszystko mam. Tyś jest moją opoką, moją pomocą. Ma codzienność w Twojej nieskończoności rozlana jest. Wtulam się więc w Twoje ramiona, chcąc pozostać w nich na zawsze. Ojcze mój, ja ufam Tobie. Ojcze mój, ja kocham Cię. Kochani, trzymajcie się cieplutko. Niech ten dzień będzie dla Was piękny i błogosławiony. Z Panem Bogiem. Pa!